Dziś skupimy się na tym, żeby zastanowić się, jak inne osoby wpływają na Twoje życie. Jak inne osoby wpływają na Twoje emocje, na Twoje decyzje i czy naprawdę ten wpływ innych osób ma sens. Czy życie pod dyktando innych osób to dobry sposób na satysfakcjonujące życie. I mam nadzieję, że już teraz zdajesz sobie sprawę, że takie życie, kiedy to inne osoby decydują o tym, jak ty masz się czuć, jakie masz emocje dopuszczać do siebie, jakie emocje mogą pojawiać się w twoim życiu, do jakich ty decyzji dochodzisz w życiu, co ty w ogóle w tym swoim życiu robisz, co chcesz osiągnąć, jakie masz plany. To wszystko nie ma sensu, jeżeli ktoś inny narzuca ci takie cele życiowe i sposób, w jaki ty masz żyć, ponieważ takie życie nie będzie satysfakcjonujące. I ostatnio na swoim Facebooku napisałem takie zdanie. Zaczynasz naprawdę cieszyć się życiem, gdy przestajesz pozwalać innym decydować o swoich emocjach. I tutaj mówiąc o decydowaniu o emocjach, miałem również na myśli decydowanie o tym, jak ty się zachowasz w danej sytuacji i o szeregu innych decyzji, jakie ty podejmujesz na bazie emocji. No bo jeżeli pozwalasz decydować o tym, żeby ktoś mówił ci, jak ty się masz czuć albo jak się nie masz czuć w danej sytuacji, to bardzo łatwo rozlać to później na wszelkie inne sytuacje i z tych emocji będą wynikały twoje różne decyzje. I właśnie pod tym wpisem na Facebooku było bardzo dużo opinii i bardzo dużo różnych reakcji i widać, że ten temat jest wam bliski. Bliski, ponieważ wielu z nas pozwala sobie na to, żeby inne osoby wchodziły nam na głowę. I warto się zastanowić, dlaczego właśnie tak wiele osób pozwala na to, żeby to inni ludzie decydowali o naszym życiu. Dlaczego pozwalamy na to, żebyśmy to inne osoby mówiły nam, co mamy czuć, a czego nie powinniśmy czuć, co nie wypada nam czuć? Dlaczego inne osoby pokazują nam, co mamy robić i jak mamy żyć, a na jakie zachowania nie możemy sobie pozwolić? I ogólnie, dlaczego te inne osoby mają decydować o tym, jak ma wyglądać nasze życie? I lepiej, żeby to nasze życie wyglądało dokładnie tak, jak te osoby chcą, bo inaczej zaczynają się wszelkie konflikty, problemy z tymi osobami, a wielu z nas na te konflikty, problemy z bliskimi osobami nie jesteśmy na to gotowi i dlatego żyjemy trochę pod dyktando tych osób. I prawda jest taka, że kiedy kierujesz się w swoim życiu takim przekonaniem, że co ludzie powiedzą, co inni powiedzą, co inni mi narzucą i starasz się słuchać tych innych osób, to bardzo jest ciężko żyć pełnią życia, żyć w satysfakcjonujący sposób i żyć tak, żebyś ogólnie była zadowolona z tego życia. Bo jeżeli inni ci decydują o tym, jak ma wyglądać twoje życie, no to możesz już sama stwierdzić, że takie życie nie będzie w pełni satysfakcjonujące. Bo naprawdę ciężko jest czuć dumę, ciężko jest czuć to życiowe zadowolenie, Kiedy wiesz doskonale, że nie żyjesz po swojemu, tylko żyjesz wedle jakiejś ściśle ustalonej roli, którą ktoś inny na ciebie wkłada, natomiast ta rola zupełnie do ciebie nie pasuje. I właśnie na tym problemie skupimy się w dzisiejszym materiale. I jeżeli mówimy o tym, że inne osoby wpływają na nasze życie, to te inne osoby mogą na nasze życie wpływać na dwa różne sposoby. I warto te dwa sposoby rozgraniczyć, ponieważ jeżeli zrozumiesz, że to są dwa odrębne od siebie sposoby, jak te inne osoby wpływają na nasze życie, to zobaczysz, że rozwiązanie tych dwóch problemów może być zupełnie, zupełnie inne. I pierwszy sposób jest taki, że rzeczywiście ktoś ci bliski ma takie dyktatorskie zapędy i rzeczywiście ta osoba z krwi i kości mówi ci, co masz robić, co masz czuć i jak ogólnie masz żyć. Czyli pierwszy sposób to jest to, kiedy ty masz w swoim otoczeniu bliską osobę, która jest takim dyktatorem. Natomiast druga sytuacja jest bardzo ciekawa, ponieważ w tej drugiej sytuacji to my żyjemy tak, jak wydaje nam się, że ktoś bliski chciałby, żebyśmy żyli, a więc żyjemy trochę na domysłach, że ten nasz dyktator jest w naszej głowie. Czyli to nie jest tak, że osoba z krwi i kości mówi ci, co jest dobre, co jest złe, tylko tobie się wydaje to, co ta osoba pomyśli, co ta osoba poczuje, czego ta osoba ode mnie oczekuje. I te dwa sposoby warto rozgraniczyć. Skupmy się na tym pierwszym przykładzie, czyli życie z takim dyktatorem z krwi i kości. I takie życie z dyktatorem to nic przyjemnego, ponieważ taki dyktator jest wiecznie niezadowolony z naszego zachowania, z naszych decyzji, z tego, co robimy. I oczywiście, jeżeli żyjemy pod dyktando, tak dokładnie wypełniamy tą rolę, jak ten dyktator chce, no to jeszcze jakoś możemy funkcjonować. Natomiast taka osoba ciągle jakiś ten nam standard podwyższa, ciągle jakoś narzuca tą swoją wolę. No i my przecież nie jesteśmy w 100% w stanie spełniać tej woli i zawsze pojawiają się jakieś sytuacje sporne. No i ten dyktator właśnie wtedy daje o sobie znać i za chwilę powiem Ci, jakie są sytuacje, jak ten dyktator kieruje tym naszym życiem, jak wpływa na nasze decyzje, żebyśmy jednak podążali tą drogą, którą on nam wyznaczył, a nie tak, jakbyśmy sami chcieli żyć. Jednak pytanie na początku jest takie, kto takim dyktatorem może być w naszym życiu? I tu oczywiście takim dyktatorem mogą być rodzice. I bez względu na to, w jakim wieku w tym momencie jesteś, twoi rodzice bardzo mocno mogą na ciebie wpływać. Możliwe, że wpływają na ciebie od samych najmłodszych lat Aż do teraz. I znam sytuację osób, które mają już własne dzieci, natomiast nadal są pod ogromnym wpływem rodziców, pod wpływem tego, co ci rodzice powiedzą, jak ocenią moje wybory, moją sytuację, jak mówią o tym, czego dokonałem w życiu i tak dalej. I te osoby, mimo że już tworzą swoją własną rodzinę, to nadal żyją pod dyktando tego, jaką wolę i sposób na życie narzucili im rodzice. Druga sprawa, druga sytuacja i inna grupa osób, które mogą być tymi dyktatorami, to są osoby nam bliskie, takie jak nasi partnerzy, nasze partnerki, czyli ktoś, z kim próbujemy układać sobie życie, natomiast widzimy wyraźnie tą taką nieproporcjonalną decyzyjność w naszej relacji, ponieważ ta osoba uważa, że ma jeden i sprawdzony sposób na życie, na nasz związek i na nas samych i ona narzuca nam tą wolę, czyli nasz partner czy partnerka próbuje decydować o tym, jak my mamy się w tym związku zachowywać oraz jak mamy zachowywać się poza związkiem, czyli ogólnie narzuca nam jakąś rolę, którą my mamy odgrywać, a jak nie odgrywamy tej roli, no to pojawiają się wszelkie problemy. Kolejna grupa osób, która może być naszymi dyktatorami, to nasi przyjaciele, znajomi, nasze rodzeństwo, które też bardzo często poza rodzicami wpływa na nas, czyli pokazuje nam, że pewne nasze wybory im się podobają, pewne nie i lepiej, żebyśmy się sugerowali tym, co oni nam podpowiadają, bo na przykład jeżeli rodzeństwo jest starsze, to wydaje im się, że trochę więcej wiedzą o życiu, więc mogą temu młodszemu rodzeństwu mówić dokładnie, co mają robić i jak mają żyć. Jeszcze jedna ciekawa grupa dyktatorów, która może Was zaskoczyć, ale myślę, że jak pomyślicie o tym tak racjonalnie, to zobaczycie, że i Wy znacie takie przypadki. I chodzi o to, że dzieci w momencie, kiedy już ich rodzice się starzeją, te dzieci, no to już są po prostu osoby dorosłe, to takie dzieci patrzą na to, w jaki sposób żyją ci rodzice i mówią, no nie, my pokażemy, jak wy macie żyć w tym momencie, że macie zmienić swój sposób działania, swój sposób zachowania i chodzi o to, że te dzieci bardzo często narzucają swoją wolę tym starszym rodzicom. I to też jest taka reakcja, że role się pewne odwracają. Tak jak kiedyś rodzice mówili im, jak mają żyć, to teraz te dzieci wchodzą w rolę takiego dyktatora i mówią: ty, mamo, tato, jesteście już starzy, nie wiecie, jak to wszystko wygląda teraz na świecie, my wam pokażemy, jaki będzie lepszy sposób na wasze życie i oczywiście zrobimy to dla waszego dobra. Bo bardzo często właśnie w tej roli dyktatora tak jest, że ten dyktator próbuje zrobić coś dla naszego dobra, tylko że to nasze dobro jest z jego perspektywy.
Że on lub ona uważa, że to jest coś dla nas dobrego. Natomiast z naszej perspektywy może to wyglądać zupełnie inaczej. No i dobrze, przejdźmy teraz do tego, jak taki dyktator może nam pokazać swoje niezadowolenie, że jak my wychodzimy z tego schematu, wychodzimy z tej roli, którą on nam narzuca, co może w takiej sytuacji się zdarzyć? No i na przykład może nam mówić po prostu wprost, że go zawiedliśmy, że jest niezadowolony z naszego zachowania i może cały czas nam wypominać to, że robimy tu coś złego, a więc mówi nam wprost. I bardzo często taki dyktator tak robi, ponieważ czuje się trochę lepszą osobą od nas, trochę bardziej świadomą, trochę więcej wie o życiu, a więc może nam wprost powiedzieć to i to mi się nie podoba i zazwyczaj takiemu dyktatorowi nie podoba się bardzo wiele rzeczy w naszym życiu i próbuje je ustawić po swojemu. Inna sprawa, kiedy dyktator nie mówi wprost, może stosować inną technikę manipulacyjną, którą omawiałem już kilka razy na tym kanale i może być to po prostu karanie ciszą, czyli jak podążamy wedle tej roli przez dyktatora wyznaczonej, wszystko jest dobrze. Schodzimy z tej roli, próbujemy zrobić coś po swojemu, pojawia się karanie ciszą, no i niestety grobowa atmosfera w domu i my często podporządkowujemy się takiemu dyktatorowi, nawet jeżeli to nie jest nasz partner czy partnerka, ale jest to przyjaciel, przyjaciółka, czy ktoś nam bliski, który po prostu przestaje do nas dzwonić, przestaje do nas się odzywać. Wiemy, że ta osoba jest na nas obrażona, że kara nas teraz w tym momencie ciszą, to my bardzo często podporządkowujemy się temu, co taki dyktator nam tutaj narzuca, no i ulegamy jego manipulacji, bo bardzo często dyktator stosuje karanie ciszą, jeżeli wie i jest przekonany o tym, że ten sposób manipulacji będzie w tej konkretnej sytuacji na nas skuteczny. I kolejna sytuacja, jak może na nas dyktator wpływać, to jest wywieranie ciągłej presji, abyśmy się zmienili. I to jest taki przykład osób, które znam, którym ciągle ktoś bliski mówi, no ile wy będziecie czekać z tym ślubem? Jak można żyć w taki sposób? Czyli ciągła presja. W każdej sytuacji pokazywanie takiej jednej rzeczy. Zobacz, ja jestem tak niezadowolony z ciebie, że ty podejmujesz taką decyzję i takie ciągłe naciskanie. Inna sytuacja to jest takie ciągłe wyśmiewanie decyzji innych osób i takie wyśmiewanie decyzji, naszych decyzji ma wpędzić nas w poczucie winy, w poczucie wstydu, co ostatecznie ma spowodować, że zmienimy swoje zdanie i znowu zaczniemy żyć tak, jak ten dyktator nam tutaj przykazał. I sprawa z dyktatorem jest dosyć jasna. On rządzi, my mamy się podporządkować. Wyraźnie widzimy takie sygnały niezadowolenia. Tak jak wymieniłem tutaj karanie ciszą, mówienie wprost, że jest niezadowolony, ta ciągła presja, wywieranie poczucia wstydu, wywieranie poczucia winy. To są rzeczy, które są bardzo namacalne. My odczuwamy to bardzo na sobie. Często jesteśmy na to podatni, jeżeli żyjemy wedle tego wyznaczonego wzorca przez dyktatora, a więc ulegamy tej presji i pozwalamy takiemu dyktatorowi decydować o naszym życiu.
Przejdźmy teraz do tego drugiego punktu, kiedy to wydaje nam się tylko, że dyktator tutaj nam coś narzuca, bo ten dyktator jest w naszej głowie, czyli żyjemy tak, jak wydaje nam się, że ktoś bliski chciałby, abyśmy żyli. I ten dyktator w naszej głowie jest bardzo silny, ale żeby to dokładnie zrozumieć, opowiem Wam o trzech przykładach moich klientów, którzy dosyć wyraźnie mieli takiego dyktatora w głowie i musieli sporo przepracować, żeby sobie to uświadomić i w jakiś sposób sobie z tym dyktatorem poradzić. A więc pierwsza sytuacja tutaj jednej z klientek. Pytanie do tej klientki. Dlaczego pojechałaś przez pół Polski odwiedzić swoją matkę w ten weekend, choć nie miałaś na to ochoty, co przed chwilą wyraźnie mi powiedziałaś? No i ta klientka odpowiada, no bo ona ode mnie tego oczekiwała. Zapytałaś o to, czy ona tego oczekuje? No nie, ale mi się wydaje, że ona ode mnie tego oczekuje, bo coś tam. No i to jest pierwsza sytuacja, kiedy mamy tego dyktatora w głowie. Druga sytuacja to jest sytuacja kolejnej klientki. I tu moje pytanie. Dlaczego gotujesz każdego dnia nowy obiad, choć ledwo wyrabiasz się na zakrętach? I tu warto, żeby wiedzieć, ta klientka miała nowe obowiązki w pracy, miała dużo więcej teraz na głowie, ale jednak chciała cały czas też tę rolę wypełniać, tak jak wypełniała w domu, mimo tego, że już ledwo się wyrabiała, nie miała już na nic siły. I tu dalej moje pytanie. Dlaczego ciągle to robisz? Czy od czasu do czasu nie możecie czegoś zamówić albo czegoś odgrzać? I ta klientka od razu mówi, no nie, ale mój partner tego ode mnie oczekuje. Oczekuje, że codziennie będzie miał nowy, świeży, inny obiad, że ja muszę go tutaj czymś zaskakiwać. I moje pytanie, czy zapytałaś o to, czy to są naprawdę jego oczekiwania? No nie. Tutaj w tym przypadku akurat bardzo mocno te oczekiwania były związane ze sposobem wychowania tej klientki i ona te wzorce zachowania tej idealnej żony miała już wdrukowane w dzieciństwie, już jej matka pokazywała jej, jak powinna wyglądać ta idealna żona. Natomiast te schematy w jej życiu zupełnie się nie sprawdzały, bo ona podążała innym życiem. Jej matka nie pracowała zawodowo, natomiast ona pracuje zawodowo, a nadal próbuje realizować ten sposób na życie, który w pewien taki namacalny sposób pokazała jej matka i pokazała, że to jest jedyny wartościowy sposób na bycie żoną. I tutaj ta klientka musiała się z tym mocno zmierzyć, natomiast ona nigdy nie zapytała wprost partnera, czego on od niej oczekuje, ponieważ ona uważała, że to jest przecież takie domyślne, takie logiczne, że on powinien tego chcieć. I jeszcze jeden przykład, tym razem przykład mężczyzny. I ten mężczyzna mówi: w każdy weekend planuję jakieś zajęcia ze swoją dziewczyną. A to restauracja, a to pojedziemy do moich, a to do jej znajomych. Ostatnio byliśmy w parku linowym.
Ale kończą mi się już pomysły, nie wiem, co mam robić. No i ten mężczyzna ma ogromny lęk w sobie przed tym odrzuceniem, przed tym, że wyjdzie na takiego trochę nudziarza, że ta dziewczyna się nim znudzi. No i on wręcz tutaj mówi, ona ode mnie tego wszystkiego oczekuje. Zapytałeś? No nie zapytał. I to jest kolejna sytuacja, kiedy on miał taką tutaj swoją życiową historię i w bagażu doświadczeń wyszło właśnie jego związek poprzedni się rozpadł, ponieważ jego dziewczyna zarzuciła mu, że tak trochę osiedli w tym życiu na laurach, tak nic się nie działo w tym im życiu i ona znalazła sobie kogoś innego, z kim bardziej się cieszyła tym życiem. Więc on trochę już tutaj z odbicia próbował tej nowej dziewczynie zaimponować na każdym polu i próbował zorganizować im każdy weekend. Natomiast już znam tą historię dalej, kiedy on mógł porozmawiać, znaczy odważył się w końcu porozmawiać o tym, czy ta dziewczyna, ta nowa, rzeczywiście oczekuje od niego ciągłego zabawiania w te weekendy, to okazało się, że ona już trochę też była tym zmęczona, że oni ciągle coś robią, natomiast nie mogą spokojnie trochę też posiedzieć w domu, obejrzeć filmu i tak dalej, że ona też miała taką potrzebę, że nie musimy ciągle gdzieś wychodzić. Natomiast on czuł tą presję wewnętrzną, taką presję, którą sobie narzucił, wręcz w głowie miał coś takiego wdrukowanego, nigdy więcej nie wyjdę na nudziarza i dlatego próbował tak za wszelką cenę pokazać się z najlepszej strony, ale nie pytając drugiej strony, czy ona tego oczekuje, narzucił sobie presję, która i tak do niczego dobrego nie prowadziła. I w tym drugim przypadku, kiedy to skupiamy się na tym dyktatorze w głowie i wydaje nam się, że ludzie czegoś od nas oczekują, bardzo często te problemy opierają się właśnie na tym braku komunikacji, braku odwagi do tego, żeby skonfrontować to, co my myślimy i wiemy o świecie, z tym, czego naprawdę oczekuje druga osoba. Osoby, które mają takiego swojego dyktatora we własnej głowie, to są często osoby, które mają bardzo silne, narzucone schematy z przeszłości, które uważają, że te schematy nie mogą się zmienić, że tak po prostu musi wyglądać życie i nawet nie są w stanie zobaczyć, że druga osoba, ktoś, kto jest dla nich ważny, dla kogo próbują ten schemat realizować, to jest ktoś, kto zupełnie inaczej patrzy na świat i pewne rzeczy dla tej osoby nie są takie ważne, jak dla nas wydaje się, że są ważne. I właśnie w tej sytuacji, kiedy mamy tego dyktatora w swojej głowie, bardzo ważna jest ta konfrontacja z drugą stroną. Sprawdzenie, czy mój schemat, którym ja się kieruję w życiu, to jest schemat, który dla ciebie również jest ważny, to jest to, niby ja ci tutaj tak dużo dla ciebie robię, ale czy ty w ogóle to doceniasz, czy to jest dla ciebie ważne? Bo bardzo często realizując swój schemat, na przykład wyniesiony ze swojego domu rodzinnego, my dajemy całe serce drugiej osobie, natomiast ta osoba to traktuje jako coś albo dziwnego, bo nie potrafi zrozumieć naszego zachowania, albo jako coś, co nie jest zupełnie dla niej ważne, bo ona skupia się na innych rzeczach. I ten problem z dyktatorem w głowie właśnie jest powiązaniem takich naszych ścisłych schematów, które wynosimy z naszej przeszłości, naszego bagażu doświadczeń, Ale też z tym, że nie potrafimy w taki bezpośredni sposób skonfrontować z rzeczywistością tych naszych schematów. I tu pojawia się pierwsze pytanie do ciebie. Zastanów się, z jakim ty dyktatorem masz do czynienia? Z jakim ty dyktatorem teraz się mierzysz? Czy to jest osoba z krwi i kości? Czy to jest może osoba, która jest dyktatorem w twojej głowie? Bo od tego pytania bardzo dużo zależy. Inaczej radzimy sobie z dyktatorem, który jest osobą z krwi i kości, który rzeczywiście mówi nam, co mamy robić, który wywiera na nas presję, który stosuje na nas manipulację. Z takimi osobami inaczej sobie radzimy, a dużo inaczej radzimy sobie z tym, że mamy dyktatora w głowie i sugerujemy się tym, co niby ten dyktator do nas mówi, że sugerujemy się tą opinią, co ludzie powiedzą. I tutaj dzisiaj skupimy się pokrótce tylko na tym, żeby omówić tego dyktatora, tego z krwi i kości. Bo tak jak mówiłem, ten dyktator to jest osoba, która próbuje wpływać na nasze życie i zazwyczaj wpływa na takie trzy obszary naszego życia. A więc ten dyktator tak jakby kieruje i narzuca nam sposób na życie w tych trzech obszarach. I ten pierwszy obszar to są zachowania, drugi obszar to są ogólnie nasze decyzje związane też z przyszłością i trzeci obszar to są emocje. I bardzo często ten trzeci obszar, czyli te emocje, to w jaki sposób my się czujemy przez tego dyktatora, jest często najważniejsze, ponieważ to na bazie zmiany naszych emocji dyktator może wpływać właśnie na nasze decyzje, na nasze zachowania. To te emocje sterują wszystkim innym, co jest w naszym życiu i warto się przyjrzeć właśnie temu, jak inne osoby wpływają na nasze emocje. I tu chcę Ci powiedzieć o takim ciekawym przykładzie dyktatorów, które nie są osobami dla nas bliskimi. I tak jak mówiłem wcześniej, bardzo wielu tych dyktatorów, osób, które pokazują nam palcem, jak mamy żyć, to są osoby nam bardzo bliskie. Natomiast są też osoby, które w sumie nie są nam bliskie, a jednak są dla nas dyktatorami, ponieważ zarażają nas pewnymi emocjami, na które my może nie mamy ochoty, które wywierają na nas emocje, które my chcielibyśmy, no, których my po prostu nie chcielibyśmy mieć w życiu. I mówię o tym właśnie dlatego, ponieważ tych dyktatorów jest naprawdę sporo w obecnej sytuacji. I taki dyktator, który zaraża cię emocjami, których ty nie chcesz, to może być osoba, którą ty dopuszczasz do siebie, na przykład w pracy, czy jakiś znajomy, z którym się spotykasz. I to jest ta sytuacja, kiedy ta osoba ciągle mówi na jakiś temat, czyli na przykład na temat obecnych stresujących wydarzeń, z którymi mamy do czynienia i ty mówisz, dobra, zastopuj trochę, nie mów mi o tym teraz, porozmawiajmy o czymś innym, natomiast ta osoba ciągle do tego wraca. No i ty przez tą osobę również zaczynasz się nakręcać, również czujesz lęk, strach i to wszystko, a więc pozwalasz tej osobie decydować o swoich emocjach. I zobacz, jest to więc taki dyktator, który mówi ci, co masz czuć, który zaraża cię tymi emocjami, a jednocześnie jest to osoba, która nie jest dla ciebie bliska, z którą mógłbyś zrezygnować z relacji, do której mógłbyś się zdystansować, której mógłbyś nie słuchać, a jednak pozwalasz na to, żeby ta osoba wpływała na twoje emocje. I bardzo ważne, żeby się zastanowić, jak wielu takich dyktatorów, którzy sterują naszymi emocjami, mamy w swoim życiu. Jest taki bardzo ciekawy cytat Dalajlamy, który powiedział: nie pozwól na to, aby zachowanie innych niszczyło twój wewnętrzny spokój. I to jest inna sytuacja właśnie, kiedy osoby, które nie są nam bliskie, ale które gdzieś spotykamy, mogą na nas wpływać. I to jest ta sytuacja, kiedy dyktatorem jest osoba, która strasznie cię drażni, irytuje. I jak ta osoba cię strasznie drażni i irytuje, w twojej głowie pojawia się pytanie, dlaczego on lub ona to robi? Tylko odpowiedź na to pytanie może być całkowicie bezwartościowa. No dlaczego on tak robi? No bo taki jest, bo na przykład ma taką historię życia, bo zawsze tak robił. I to pytanie, dlaczego on, ona to robi, może nie dać ci żadnej wartościowej odpowiedzi. W tej sytuacji lepiej się zastanowić, ale dlaczego to tak na mnie wpływa? Dlaczego to mnie tak irytuje? Dlaczego mnie to tak złości? Co ja mogę z tym zrobić? To jest właściwe pytanie. Bo to, jak my się zapytamy, dlaczego on, ona to robi, może nie doprowadzić nas do żadnych wniosków, co my sami możemy z tym zrobić. I to, jeżeli ty pozwalasz zachowaniom innych osób sterować twoimi emocjami, tym jak ty się czujesz, to jest również ta sytuacja, w której dopuszczasz dyktatora, który nie jest dla ciebie zupełnie bliską osobą, ale dopuszczasz taką osobę do tego, żeby wpływała na twoje emocje i żeby na przykład psuła ci dzień. Jeżeli masz często kontakt z taką osobą, która ci irytuje, drażni, która jest tym dyktatorem, która zmienia twoje emocje, no to niestety taka osoba ustawia ci dzień, a ty nie masz nad tym większej kontroli. I na koniec chcę cię zachęcić do refleksji nad twoim życiem. Zastanów się, czy chcesz przejąć kontrolę, większą kontrolę nad tym swoim życiem. Czy jednak pozwalasz na to, żeby po pierwsze bliskie osoby decydowały o tym, jak ty masz żyć, jak ty masz się czuć, jakie decyzje masz podejmować? Zastanów się również, czy w twoim gronie są tacy dyktatorzy, którzy nie są bliskimi dla ciebie osobami, a jednak irytuje cię ich zachowanie, jednak wpływają na twoje emocje, jednak pozwalasz im na to, żeby twoimi emocjami się bawili, sterowali, tylko dla swoich korzyści, bo czasami jest tak, że ten dyktator, który się tak nakręca, który cię zaraża różnymi emocjami i różnymi tematami, to jest osoba, która po prostu lubi się tak wygadać i lubi, jak ktoś ją słucha, natomiast dla ciebie nie robi to nic dobrego. I na koniec zadaj sobie jeszcze jedno ważne pytanie, bo mówiłem Ci o dwóch rodzajach dyktatorów. Dyktatorów z krwi i kości, z którymi sobie radzimy w inny sposób, czyli na przykład dystansujemy się od takiej osoby Ale zupełnie inaczej radzimy sobie z dyktatorami, których mamy we własnej głowie. I tu ważne, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego ja sugeruję się tą opinią, że coś ludzie sobie pomyślą, albo dlaczego ja nie zapytam wprost partnera, partnerki, rodziców, przyjaciół o to, czego w danej sytuacji oczekują, tylko ja uważam, że na 100% wiem, czego oni ode mnie oczekują. I to jest strasznie trudna sytuacja, bo my nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że kierujemy się właśnie takim wewnętrznym poczuciem, że ta i ta osoba właśnie tego od nas oczekuje. A często kiedy się z tym skonfrontujemy, kiedy zbierzemy w sobie wystarczająco dużo siły, żeby właśnie skonfrontować się z tym i zapytać, słuchaj, drogi partnerze, droga partnerko, czy ty naprawdę tego ode mnie oczekujesz? A ona patrzy wtedy lub on i mówi, no nie, nie wiem w ogóle skąd ci się to wzięło. I chodzi o to, żeby tego dyktatora z własnej głowy też się w pewien sposób pozbyć, ale jak widzicie, to są dwie zupełnie różne sytuacje. I jeżeli chcecie, żebym rozwinął ten temat, czy dyktatorów z krwi i kości, czy jak sobie radzić z dyktatorem we własnej głowie, to po prostu dajcie znać w komentarzu, a ja chętnie przygotuję dla Was kolejny materiał na ten temat.